O, witam, witam. No dzień dobry, dobry wieczór. A nic właściwie ciekawego. Nic ciekawego. Algor- algorytm przestał mnie lubić <laughs> na tym kanale. Niestety, no ale trudno się mówi. No to fajnie, fajnie.
No ja tak sobie jeżdżę, jeżdżę. Ale to stwierdziłem, że chociaż trochę, bo dzisiaj piękny dzień był. No teraz już taki chłodno jest trochę. Wieje lekko, ale kółeczko sobie postanowiłem zrobić. Nie wiem, coś dziwnego się dzieje z tymi kolorami. Nie wiem, co to takie. Czy coś się psuje z tą matrycą, czy co? Nie wiem. Takie migają jakieś dziwne kolory pod wpływem tego sztucznego światła. Nie mam pojęcia, co tu chodzi. Czy tu się coś zepsuło, czy co? Nie wiem. Takie kurcze migające. O, ten algorytm jest taki, powiedzmy, kapryśny, nazwijmy to. Ja już mówiłem nieraz. Z jednej strony niby łatwiej jest się wypromować, bo użytkowników jest więcej ogólnie, ale z drugiej strony no jest też dużo, dużo twórców, także nie jest to takie proste, ale chyba jest i tak łatwiej niż kiedyś, niż na przykład, nie wiem, dziesięć lat temu. No właśnie nie wiem, no coś ja, ja widzę jakieś dziwne, tak jakby mig, migotało coś. Szczególnie w dolnej części ekranu taki, teraz się jakby uspokoiło. No nie wiem, nie wiem. A, muszę, muszę i tak kupić, muszę kupić nowy telefon za jakiś czas, na wiosnę może kupię coś nowego. Nowy komputer bym kupił, no ale to zobaczymy na razie. Nie chce mi się tego robić jakoś. Bo widziałem informacje różne, filmiki, że w Stanach ten huragan niesamowity atakuje. <clears throat> Już chyba zaczyna nalatywać tam na Florydę. Widziałem film, jak samoloty, samochody latały.
Jadą sobie auta ulicą, a to nagle zaczyna fruwać. Straszne to jest. Masakra. Zastanawiam się, jak to będzie w centrum miasta. Tam w tej Tampie. W miejscowości Tampa. Zobaczyć tych książek. To sobie zobaczymy. Sharon Stone. Coż to za knigi? Tak. A, nic ciekawego. No, dokładnie. Nie, no nie dojdzie, bo to nie, w tym klimacie u nas nie ma takich, takich tornad. To tornado gdzieś tak wyleciało z, zza Kuby i właśnie przez w stronę Florydy leci, potem pójdzie na północ, będzie się kierowało, ale już będzie tracić na sile, to w stronę tego się... Yy, czekajcie, żeby ja... No w, cent... w stronę, słuchajcie, słuchaj, w stronę, w stronę, w stronę północ, północno-wschodnią, północno-zachodnią. <laughs> Kurczę. Jak widzę mapę z góry, to muszę się chwilę zastanowić. Te kierunki, to jest normalnie... No, ale już będzie słabo, natomiast to jest bardzo duży huragan, piątej klasy tak zwanej, ta, także to jest huragan, który niszczy wszystko praktycznie, co napotka na swojej drodze. On, on nawet, on betonowe konstrukcje może obalać nawet, także, no nie wszystkie pewnie, ale tam w Stanach jest dużo domów z drewna, także tam całe, całe dzielnice, całe miasteczka będą w powietrzu fruwały. No jest tragedia, to jest tragedia. Tam ludzie mają w ogrodach takie schrony pobudowane, podziemne. Tam jest cały taki <laughs> gałąź gospodarki, która zajmuje się budowaniem tych schronów. No ale jest zarządzona ewakuacja, tak? Na strefy zagrożenia A, B, C, D i tak dalej. No i tam właśnie z tych stref A i B to należy się ewakuować. No nie wszyscy się ewakuują, tak? Nie wszyscy.
To zależy, bo ludzie też różnych miejsc mieszkają w różnych... Kurde, ale ruch jest na osiedlu. Ja nie mogę, ile tu samochodów lata. W ogóle tak y, patrzę na Wrocław y, z pokładu samochodu, no to korki są nieprawdopodobne. Od, od początku października ruch jest, jest niesamowity. O ileś tam, nie wiem, no w procentach nie powiem ile większy, to trudno powiedzieć, ale no widzę, że w miejscach, gdzie na przykład korków nie było albo były krótkie, no to teraz ten korek o takiej na przykład godzinie dwunastej zaczyna się dużo wcześniej, tak? Więc można sobie porównać tak mniej więcej, jak się często jeździ jakimiś trasami. No strasznie we Wrocławiu to jest... Ja dzisiaj miałem przejazd przez Wrocław taki, no właśnie bardzo prosty przejazd, ale dość długi, no. Natomiast ten, ten, tę trasę można pokonać dużo, dużo szybciej. A dziś, dzisiaj dość, że nie dość, że korki w dziwnych godzinach, to jeszcze pełno pociągów. Słuchajcie, we Wrocławiu są przejazdy kolejowe. Takie rogatki po prostu w mieście, tak? Szlabany opuszczają i, i trzeba czekać. Jest trochę takich miejsc z rogatkami. I dzisiaj na każdym przejeździe trzeba było stać. No przecież, no nie lubię tego. Rzeczywiście to jest taki minus jeżdżenia po Wrocławiu, bo jeździ się na przykład w takich godzinach, w których raczej się, no z reguły ruch jest mniejszy, ale teraz od października to ja nie wiem, co się dzieje. Coś potwornego. Takie korki. Szok po prostu. <clears throat> Także, a to różne są książki. Dzień dobry, miłego dnia, dzień dobry. No, ale to, no zobaczymy, no w, zwykle w wakacje jest dużo mniejszy ruch. We wrześniu jeszcze też nie jest tak źle, ale to w październiku jeszcze dodatkowo studenci przyjeżdżają. Naprawdę chyba <laughs> musi być dużo. Ty... Ja tak mówię, co to tyle studentów przyjechało, że takie korki się tworzą. No. Jakaś tam część studentów też ma samochody. Zależy, no nie, nie wiem jaki procent ma samochody, ale jest dużo studentów przyjezdnych spoza, spoza Wrocławia. Jak ja studiowałem, to też u mnie na roku było bardzo dużo osób spoza Wrocławia, ale nie za wiele miało samochody. Trochę miało, ale nie, nie wiem ile tam, trochę tam, jakiś tam odsetek miał. No ale kiedy to było? Teraz pewnie ma więcej osób. No, no i to takie. No a huragan, no to jest rzeczywiście żywioł niesamowity. Znaczy ja <laughs> nigdy nie doświadczyłem huraganu. Na szczęście nie byłem też w Stanach, ale no, można sobie wyrobić zdanie oglądając różne materiały i, i czytając na ten temat. No huragany to nie od dzisiaj tam są, są zawsze. Tam jest pas takich huraganów. To też nie jest w całych Stanach, one nie występują wszędzie. No.
Różne są teorie, że to być może ocieplenie oceanów powoduje, ale nie wiem to. Natomiast Amerykanie w jakimś stopniu, oni są też przyzwyczajeni do tego, szczególnie ci, którzy mieszkają w tych rejonach. Wiadomo, że ja, ja do końca też nie rozumiem tej menta- mentalności, tak nie, nie czaję tej mentalności Amerykanów do końca, bo to jest kwestia takiego też stylu życia, który oni prowadzą. Tam budownictwo mieszkaniowe takie powiedzmy w mniejszych miejscowościach i na przedmieściach, no to jest głównie drewniane, tak? To są, to jest takie tanie, szybkie budownictwo. No, no i takie domy, no to lecą w cholerę, nie? <laughs> One fruwają. Jak przychodzi huragan, to no nie, nie wiadomo, jakie będą te zniszczenia, ale tam widziałem takie zapowiedzi dosyć katastroficzne. No a u nas trąby powietrzne, tak, u nas się pojawiają takie, huraganów nie ma, ale, ale są te trąby powietrzne co jakiś czas. No. No dzisiaj ładny, ładny dzień był, bardzo ładne słońce, takie jak w lecie dosłownie, no. Fajna, fajna pogoda, no tylko ten dzień krótki bardzo jest. Rano to pało, tak jeszcze, ja wiem, do, do dziewiątej może, nie? A potem nagle pach, jak strzeliły chmurki, słoneczko się pokazało, do końca dnia słonko było. To słońce jest najfajniejsze tylko o dwunastej, a potem to już po południu to już jest takie blednie to wszystko, ale mimo wszystko, mimo że jest fajne słonko, to ja i tak czekam na lato, na wiosnę, bo to jest masakra. Ta pora roku. Znaczy ja lubię jesień chyba głównie dlatego, że są grzyby. <laughs> Że są grzyby, no ale w lecie też są grzyby na przykład. No zobaczymy, co to tam będzie się działo.
No. Nic, będę wracał do domu, bo trochę roboty mam jeszcze, także taka szybka wycieczka. Nie bardzo mi się chce teraz jeździć, bo jest jednak dość chłodno. Jak taka jazda przez pół godziny to jest ok, ale tak dłużej miałbym jeździć, to, to trochę człowiek marznie. Nie, nie chce mi się jakoś tak. Wiosną, latem to ja dużo jeżdżę, ale teraz to jakoś tak jeszcze ciemno jest wcześnie. Ale trzeba się też ruszać, bo tu tak nie można. Chociaż ja się tam w ciągu dnia trochę ruszam. Nie mogę powiedzieć, ja nie siedzę cały czas na, na tyłku, no to trochę się człowiek rusza. No. <clears throat> Jak będę miał jakąś lepszą koncepcję live'ów, to pewnie będę robił częściej. Na razie nie mam takiej do końca wizji na to. Zobaczymy za jakiś czas. Do tego też trzeba mieć takiego powera, ale to nie, że siłę w sensie fizycznie, tylko takiego, taką zajawkę trzeba na to mieć. A teraz tak robię troszeczkę, żeby tu podtrzymać tradycję. No i żeby troszkę algorytm też łapał, że coś się dzieje. No ale myślę, że za jakiś czas ja coś tam wymyślę nowego. To live'y będą takie ciekawsze trochę, bo teraz to tak piąte przez dziesiąte mi się chce to robić. No. No dobra. Dzięki. Na razie kończę. Spokojnego wieczoru życzę. No i do następnego. Na razie.